Co spowodowało, że zacząłeś pracować nad aplikacją, która pozwala uporządkować e, swoje sprawy?
Mhm. Dzień przed wylotem już tak spakowani siedliśmy, ponieważ moi rodzice akurat zostali z, z, z tą całą trójką. Zaczęliśmy nagle zastanawiać się, no dobrze, a co by było, gdyby nam się coś stało, tak? Czy oni w ogóle mieliby szansę ogarnąć całą tę rzeczywistość? Przy...
Ale wiesz, to jest normalna myśl w ogóle wszystkich odpowiedzialnych rodziców.
Tak, ale to jest, wiesz, no.
Jakby ja miałam taką samą, kiedy pierwsza zostawiałam córkę i leciałam samolotem.
No i wtedy zaczęliśmy pisać. Czyli wzięliśmy kartkę papieru i zaczęliśmy pisać i zaczęliśmy się zastanawiać, co właściwie należałoby takim rodzicom zostawić, żeby oni ogarnęli trochę na, na, nasze życie, tak?
Mhm.
I tego zrobiło się kilka stron. I wtedy nagle moja żona mówi do mnie, słuchaj, ale wiesz co, ja połowy tych rzeczy, które ty tutaj zapisałeś, to ja po prostu nie wiem. A ja mówię, a ja wiesz co, nie wiem tej drugiej twojej połowy tak naprawdę, no bo każdy, w wielu rodzinach jest tak, że coś tam jesteśmy odpowiedzialni, tak?
Tak, jest za coś od... Mhm.
Szczególnie jeśli rzeczywiście rodzina jest większa, tak, już tam zawodowo jesteśmy zaangażowani, pracujemy w coś, no to dzielimy się tymi obowiązkami, no bo nie sposób się zajmować wszystkim i jest to bardzo wygodne. No i wtedy doszliśmy do wniosku, że rzeczywiście trzeba to porządkować, a później, dwa lata później uświadomiliśmy sobie, że jak następnym razem gdzieś jechaliśmy sami, to te kartki nam się zdezaktualizowały i znowu trzeba by było to wszystko zaktualizować i wtedy przyszło nam do głowy, że warto by było, że może, to, może jesteśmy jedynymi, którzy taką potrzebę mają.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.